Dzień dobry, lwy. Witam Was, kochani, bardzo pięknie na Waszym lutowym czytaniu. Kochani, dla związków, dla singli, dla sfery oczywiście pracy, jak i finansów, dla tego, co warto w miesiącu lutym zrobić, dla porady, moi drodzy, jak i na sam koniec rzucimy sobie jeszcze wy z każdym znakiem zodiaku, żeby zobaczyć, co z daną osobą spod konkretnego znaku może w lutym się, kochani, zadziać, ale to na końcu. Moi drodzy, przechodzimy oczywiście tutaj na sam początek do relacji, do związków, nie tylko małżeńskich, nie tylko partnerskich, kochani, związków takich, w którym się układa, nie układa, ale również do związków tak zwanych, kochani, romansowych, bo wiem też, że wielu z Was, nie tylko oczywiście lwów, tylko mówię tutaj o każdym znaku, żeby nie było, czasami i też takie sytuacje tutaj, że tak powiem, prowadzicie, tak? Więc, że tak powiem, rzucimy okiem na to wszystko. Kochani, większości z Was możecie być w relacjach i to jest taka historia number one, mówiąca o tym, że jesteście razem, prowadzicie wspólne gospodarstwo domowe, czy też tudzież żyjecie wspólnie razem, moi drodzy, i gdzieś tutaj fizycznie mieszkamy razem, mamy wspólne dzieci, mamy wspólną chatę, samochód, psa, kota, ale tak naprawdę jesteśmy ludźmi, którzy żyją razem, ale osobno. Może taka sytuacja, kochani, być i ten miesiąc luty jeszcze bardziej to podkreśli, tak? Ponieważ mamy tutaj, słuchajcie, chatę, mamy ten dom, mamy te dzieci, ale jednak mimo wszystko pojawia się pustelnik, a więc odsunięcie się od siebie. I oczywiście, kochani, to nie musi być tak, że to się już dzieje latami, ale w miesiącu lutym może się to, kochani, zobrazować jeszcze bardziej i jeszcze bardziej dobitnie, z uwagi na to, że jedna ze stron bądź też dwie strony będą się od siebie odsuwać. <clears throat> Co niektórzy, słuchajcie, dlatego, że po prostu tutaj emocje czy uczucia się powypalały, ale co niektórzy, moi drodzy, dlatego, że gdzieś, nie wiem, pogrąży ich wir pracy na przykład, jakichś zajęć czy czegoś takiego i zwyczajnie nie będą mieć czasu. I to jest, słuchajcie, już przestroga na to, żeby zająć się albo pobyć troszeczkę z tą drugą stroną, tak? Czyli z waszą Kasią, z waszym Zenkiem. Kochani, sralala, ja rozumiem wszystko, robota robotą, ale jeżeli macie partnera stałego, kochani, to dla niego ten czas musi się znaleźć, o ile oczywiście te uczucia są, o ile to ognisko, słuchajcie, domowe gdzieś tam funkcjonuje i zwyczajnie chcecie tutaj, moi drodzy, z tą osobą coś razem tworzyć i coś razem działać, no to wtedy, kochani, musimy coś działać. Natomiast jeśli tego ognia nie ma, no to cóż, no to dokładnie pokazały te karty. Taką sytuację oddalenia się od drugiej osoby w obowiązki albo też tudzież w ogóle w to, że gdzieś jesteśmy razem, ale teoretycznie osobno.
Te dwie karty razem bardzo ewidentnie to pokazują. To bardziej, słuchajcie, też pokazuje mi się właśnie w takich związkach stricte nie, gdzie jest fajnie i cudownie, bo oczywiście fajnie i cudownie, ale ktoś tu przegina pałę, tak? No bo zwyczajnie troszeczkę za bardzo się oddalił. Albo też tudzież właśnie w tych problematycznych, gdzie niby jestem z kimś, ale teoretycznie czuję się samotny, tak? Zwróćmy na to, kochani, uwagę. Jeśli chodzi o singli, kochani, no tu jest nieco gorzej. Kochani, bo jest tutaj taka tendencja do tego, że wy czujecie się czymś bardzo mocno wyczerpani, wy czujecie się pozbawieni siły i energii do czegokolwiek. Przynajmniej w lutym możecie to bardzo mocno, kochani, odczuć, bo pojawia mi się karta, gdzie wy po prostu gdzieś w oddaleniu być może od ludzi, w oddaleniu tak naprawdę od wszystkiego innego bardzo mocno przeżywacie, powiedziałabym, jakąś <laughs> pustkę, która jest w waszym życiu. Nie przewiduję tutaj, drogie single lwy, na miesiąc luty jakiegoś, jakby to powiedzieć, poznania waszej miłości życia, czy też tudzież, żeby w ogóle tam uczuciowo gdzieś coś tam się fajnego zadziało, powiedzmy, pomiędzy wami a daną osobą. No bo faktycznie, kochani, wy musicie w pewien sposób wpierw odpocząć, zregenerować się, być może po czymś, ciężko mi jest powiedzieć, ale jesteście tutaj naprawdę bardzo mocno, bym powiedziała, tacy zgaszeni, tacy smutni, tacy troszeczkę wyizolowani, tacy trochę, słuchajcie, potrzebujący, ja bym powiedziała, chwili oddechu po to, żeby nabrać sił do dalszego życia. Nie wiem dlaczego. Być może jesteście po jakichś relacjach czy też związkach, które nie do końca dawały wam satysfakcję. Albo cholera wie po czym, ale bądź co bądź potrzebujecie jakiegoś odpoczynku, pobycia troszeczkę, powiedziałabym, samemu. Dodałabym jeszcze, kochani, że być może musicie zrzucić z siebie jakiś ciężar, który, nie wiem jak to nazwać, być może żyliście pewnego rodzaju jakimiś iluzjami, złudzeniami, kochani. Ktoś być może, słuchajcie, wobec was niestosownie się zachował. Gdzieś macie taką tendencję być może do tego, że karmicie się, powiedziałabym, jakimiś oszustwami, które sobie być może nawet i sami narzucacie. Być może żyjecie jakimś takim świeciem iluzji, nazwałabym to może w ten sposób, albo czegoś niefajnego, co wydarzyło się, tak? Kochani, siódemka mieczy to jest albo oszukiwanie samego siebie, albo też tudzież <clears throat> to, że jakaś osoba wobec was zachowała się nie tak, jak powinna. No i wy właśnie teraz potrzebujecie tego czasu na to, żeby w pewien sposób pobyć samemu ze sobą i w pewien sposób, kochani, <laughs> zapomnieć być może o czymś, ciężko mi powiedzieć, ale ewidentnie widać, że ten miesiąc, luty dla lwiątek tutaj no nie będzie takim, powiedzmy, czasem, w którym no w pewien sposób będzie jakiś taki bardzo stricte uczuciowy, tak? On raczej będzie czasem dla was po to, żebyście mogli odpocząć.
Kochani, jeśli chodzi o finanse i o pracę, dobrze. Bardzo dobra współpraca z pracownikami, z którymi pracujecie. Bardzo dobry czas taki, gdzie tutaj powiedzmy wasze starania się, wasz trud włożony w pracę będą przynosiły bardzo współmierne tutaj, kochani, efekty w postaci dobrych finansów, w postaci uznania, w postaci bezpieczeństwa, stabilizacji, kochani, sukcesu. No bo macie kartę 10 monet, a to jest karta, słuchajcie, bezpieczeństwa, tak jak powiedziałabym, stabilizacji, dobrych pieniędzy, kochani, ugruntowania, dobrej pozycji zawodowej, tak? No i tutaj oczywiście jak przy sytuacji, w której pokazujemy, dajemy z siebie wszystko, dostajemy w zamian to, co, znaczy, no nie wiem, powiedzmy wynagrodzenie za swoją pracę, dobre słowo, słuchajcie, dobre wsparcie być może współpracowników, z którymi pracujecie. I co za tym idzie, przynajmniej pod kątem finansowo-zawodowym, jest tutaj dobrze, nie jest absolutnie, kochani, źle. To, co możecie, kochani, zrobić w miesiącu lutym, to ja bym powiedziała tak, zmienić coś o 180 stopni, wprowadzić jakieś twarde zasady gry, wprowadzić jakieś swoje zasady moralne, moi drodzy, być może posłuchać rad dobrych przyjaciół, moi drodzy, czy też przyjaciela, być może kogoś, kto w pewien kompetentny sposób udzieli Wam wskazówek, co macie dalej robić i trzymać się tego, bo być może ta osoba, która jest osobą, powinna być osobą przyjacielską, zaufaną, uduchowioną, to znaczy ja tutaj nie mówię, że to ma być jakiś kapłan czy kapłanka, tak? Bardziej mam na myśli taką, która jest światła, taka naprawdę dająca dobrą wiedzę, tak? Taka, która jest naprawdę, słuchajcie, mocno doświadczona być może przez życie i jest w stanie udzielać wskazówek wszelakich w waszych, powiedzmy, no jakichś troskach czy kłopotach, która dając wam te, kochani, wskazówki, wskaże wam kierunek. I wy powinniście w pewien sposób, kochani, dokonać zmian o 180 stopni w waszym życiu na podstawie zbudowania własnych, tutaj bym powiedziała, wizji czy też zasad, bądź ewentualnie posłużenia się radami być może kogoś właśnie doświadczonego. Więc tutaj, moi drodzy, idziemy w stronę zmian, które mają być dla Was, moi drodzy, korzystne. Jeśli jesteście w takim stanie, jeśli jesteście w takim stanie, kochani, tak dalej żyć nie można. To nie jest życie, to jest wegetacja. Ile lat tak będziecie to wszystko ciągnąć? No to jest bardzo proste pytanie. Jeżeli chcecie tak pociągnąć przez lat 30 jeszcze, czy tam nie wiem ile, bo w zależności od tego, ile macie lat, to powiedzcie mi, czy o takiego czegoś oczekujecie od życia? Bez sensu. Czas zrobić te zmiany, czas tutaj zrobić remament, kochani, i jakby w pewien sposób wprowadzić do życia nowy całkowicie powiew, tak? Plusem jest tego wszystkiego to, kochani, <laughs> że przynajmniej tutaj pod kątem zawodowym i finansowym nie będzie żadnych problemów. A co na to wszystko karta rady, którą powinnam wyciągnąć właściwie na samym początku?
Macie wyjść poza swoją strefę komfortu, kochani. <laughs> No i słuchajcie, coś Wam powiem. W związkach stałych oczywiście mamy dom, słuchajcie, nie wiem, kogoś z boku, kto pierze, gotuje, sprząta, nie ma pretensji o nic i tak dalej, i tak dalej. Jestem tu, chociaż nie czuję ognia, nie jest mi za dobrze, ale krótko mówiąc, jest mi tak wygodnie, tak? Bo może taka sytuacja, kochani, być. Single, słuchajcie, ja Wam jeszcze taką jedną rzecz powiem, bo teraz mi to przyszło na myśl. Być może, kochani, wy jesteście w relacji albo wejdziecie w jakąś relację, no stricte taką, gdzie ktoś Was będzie bardzo mocno okłamywał. I wy nie będziecie czuć się, kochani, tutaj w tej fazie bardzo dobrze. To też tak może być. Tak mi taka jeszcze jedna historyjka do głowy przyszła. Ale moi drodzy, no to też nie jest dobre. W każdym bądź razie, moi drodzy, wychodzimy poza strefę swojego własnego komfortu. Nie starajmy się w pewien sposób, no nie wiem, siedzieć z tyłkiem w miejscu, nie robić kroków do przodu, bo się tak przyzwyczailiśmy, no bo w sumie po co ja się będę szarpał, po co ja coś będę zmieniał. A tutaj właśnie karta mówi, masz dobry czas na te zmiany, wprowadź nowe zasady gry. No i teraz, kochani, przechodzimy do opcji wy z każdym znakiem. No to dobra, to jedziemy. Lew i baran. Jeśli chodzi o lwa i baranka, kochani, jakieś sekrety, jakieś tajemnice, jakieś, powiedziałabym, sekrety, tajemnice, jakieś rzeczy, o których się nie mówi, albo po prostu coś tam. Ale krótko mówiąc, jeszcze też może być sytuacja, gdzie lew będzie intuicyjnie wyczuwał, że być może baran coś ukrywa, albo też tudzież, że jest coś na rzeczy, czemu trzeba się by było globalniej przyjrzeć. Więc moi drodzy, tutaj jakieś rzeczy, które są pozamykane przed wami, jakaś niewiedza. Lew i byk. Lew i byk, jeśli macie jakiegoś byczka, kochani, pełna wachlarz możliwości, opcje. Tutaj, kochani, mnogość pomysłów, mnogość tematów do rozważań, do obgadania, do jakiejś takiej sytuacji, a może to, a może tamto, a może siamto. Może Wam się roić pełno tematów, które będziecie chcieli z byczkiem, kochani, omawiać i też tudzież tworzy Wam się z tego powodu bardzo często, słuchajcie, no kołomyja różnego rodzaju koncepcji, tak? Jeśli lew ma baranka, jeśli baranek, kochani, to tutaj karta wskazuje na to, że trzeba spojrzeć prawdzie w oczy, moi drodzy, i albo coś definitywnie zakończyć, albo wdrożyć jakiś konkretny plan działania pomiędzy wami a tą osobę. Nie wiem, o co chodzi, wy powinniście <laughs> wiedzieć. Lecimy. Lew i rak. Lew i rak.
Wielkie love, kochani, bardzo dobry czas na miłość, na seksy, na, słuchajcie, namiętności, na czułości, na wspólne randkowanie, wspólne spędzanie, kochani, czasu z rakiem. Lew i lew i lew, czyli dwa lwy. Sobolewska i Kowalewski. <laughs> Zaraz zobaczymy. Dobra, lew i lew. O, no to pięknie, słuchajcie, trzy miecze. W każdym bądź razie śmieję się, bo akurat mam tutaj w głowie dwie osoby z Fejsa, kochani, z grupy naszej oczywiście tutaj, ale no, żebyście tam za bardzo sobie, słuchajcie, nie pocukrowali do tego stopnia, że aż się poranicie, moi drodzy, bo trzy miecze wskazują na sytuację jakiegoś poranienia emocjonalnego, jakiegoś smutku, jakiegoś ciosu, jakieś, chyba że połączy was wspólne cierpienie, moi drodzy, bo też tak może być, bo też tak może być. Lew i panna. Lew i panna, moi drodzy, bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o wszelkiego rodzaju wspominki. Możecie z tą osobą być bliźniaczymi płomieniami, może to być ktoś karmiczny, kochani, możecie wracać do pewnych rzeczy z przeszłości, możecie chcieć powtórzyć pewne rzeczy, które już się zadziały, kochani, kiedyś. Być może ponownie wpuścić pannę do swojego życia. Lew i waga. Szansa na piękny nowy początek, kochani. Tutaj może rodzić się coś pomiędzy wami, czyli pomiędzy lwem a wagą. Jakieś płomienne, fajne uczucie. Tworzy się jakaś przepiękna szansa na owocujący, kochani, związek, czy też jakieś poruszenie emocjonalne, więc warto z tej szansy, kochani, skorzystać. Lew i skorpion. Lew i skorpion. <clears throat> Kochani, i tutaj związek, energetyka pełna pasji. Nazwałabym to tak, może się tutaj w Was naprawdę sporo takiej, powiedziałabym, dawki energetycznej rodzić, która będzie Was mocno pasjonująco pchała do siebie, tak bym to powiedziała. I też tudzież, kochani, gdzieś bardzo mocno tutaj rozwijała tą Waszą relację. Dużo namiętności, dużo, kochani, seksu, zapału względem siebie. Tutaj lew ze skorpionem mogą, kochani, jak najbardziej mieć. Lew i strzelec. Lew i strzelec, kochani, karta mówiąca o pracy. I teraz tak, albo pracujecie razem i jest to dobra współpraca, względnie trzeba popracować, kochani, nad tą relacją. W jakimś tam aspekcie być może coś, kochani, nie zgrzyta. Lew i koziorożec, lew i koziorożec. Duża tendencja, kochani, do obmyślań, przemyślań, do strategii, do analizowania, myślenia o sobie wzajemnego, bądź też chłodu emocjonalnego, który może w lutym pomiędzy wami, kochani, narosnąć. Lew i wodnik.
Wiadomości, kochani, ktoś tutaj dorośnie do czegoś, żeby o czymś podyskutować, coś obgadać. Być może ktoś wyjdzie z jakąś propozycją, z jakąś, no nie wiem, ofertą czy z czymś takim, ale dużo spraw, które trzeba na spokojnie z koziorożcem, kochani, omówić. Lew i wodnik. Lew i wodnik, kochani, mam nadzieję, że się nie pomyliłam z tymi znakami. Lew i wodnik, kochani, mogą mieć jakiś konflikt, jakąś zwadę w miesiącu lutym. Możecie się o coś pokłócić, możecie się, słuchajcie, tutaj bić na argumenty. Będzie ktoś chciał przeforsować swoje zdanie nad zdanie drugiej osoby, ale krótko mówiąc, rodzi się jakaś niezgodność w miesiącu lutym. Lew i rybki. Lew i rybki. Bardzo dobry czas, jeżeli chodzi o relacje. Jeżeli macie jakąś romansową, czy też w ogóle jakąś miłosną relację z rybami, kochani, no to tutaj bardzo dobry czas wspólnego randkowania, wspólnego spędzania czasu, wspólnych, powiedzmy, podbojów miłosnych do siebie, jak i również decydowania i wyborów z rybą. Nie wiem w jakim aspekcie, być może bardziej stricte uczuciowym, ale tutaj się pokazuje takie coś. Dobre skarby, no to lewki, ja Wam życzę przecudownego oczywiście lutego, oby się spełnił jak najpiękniej dla Was, moi drodzy, no i do usłyszenia.